Witam wszystkich zainteresowanych usuwaniem nagaru z silnika. Jak robi to firma Autonagar? My używamy wodoru. Czyścimy zawory, gniazda, turbiny, końcówki wtrysków, zawór E G R oraz filtr cząstek stałych F A P. Za pomocą urządzenia, które się składa z generatora wodoru, elektroniki, filtrów i zegarów programujących, wytworzymy trzy gazy, w tym wodór, które za pomocą tego oto węża zostaną przetransportowane do układu zasysania powietrza. Jest to w zasadzie cały demontaż, jaki wykonujemy w silniku przy procesie czyszczenia wodorem. Zabieg jest ekologiczny. Po czyszczeniu nie wymieniamy oleju ani paliwa. My nie używamy żadnej chemii. Wodór, z racji tego, że jest paliwem energetycznym i bardzo czystym, nie zostawia po sobie żadnych osadów. Dlatego najlepiej nadaje się do podniesienia temperatury w silniku. Wytworzymy tak zwaną pyrolizę, czyli zamienimy nagar w gaz i wydalimy go rurą wydechow-, wydechową. Tak jak wcześniej wspomniałem, bez jakiegokolwiek demontażu w silniku. Co daje czyszczenie wodorem? Odczuwalny wzrost mocy, płynne wchodzenie na obroty, cicha praca silnika, redukcja spalin, no i mniejsze spalanie. Zalecane jest wodorowanie co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów od nowości, szczególnie pojazdy, które mają przewagę cyklów miejskich. Oszczędności na częściach, których nie trzeba będzie wymieniać, choćby zaworu E G R lub filtra F A P, powodują, że koszt, jaki poniesiemy na wodorowaniu, jest niewspółmierny do tego, jaki może nas spotkać przy wymianie wyżej wymienionych części w warsztatach. Polecam raz do roku, bez uszczerbku dla silnika, a jedynie dający same korzyści, utrzymacie układ spalania w czystości, co jest dobre dla środowiska i dla Waszej kieszeni. Dziękuję, zaprasza firma Autonagar.